Dzisiaj poznasz trzy zasady, trzy wskazówki, które pomogą Ci jeść zdrowiej, nawet wtedy, kiedy nie masz kompletnie na nic czasu, a jednak chcesz jeść zdrowo i nie zwariować w tym świecie różnych zaleceń dietetycznych. Czyli dzisiaj trochę o tym, jak zachować minimalizm w kuchni, a jednocześnie czerpać z niego jak najwięcej korzyści, bo minimalizm o tym jest, o ograniczaniu rzeczy i zostawianiu tego, co jest najbardziej potrzebne. Zatem dzisiaj te trzy zasady. Zapraszam na Power Walk. Cześć, z tej strony Gosia Pielichowska, jestem dietetyczką i psychodietetyczką. To jest Power Walk, czyli podcast w ruchu, którego partnerem strategicznym jest asystent zdrowia i rozwoju MultiLife od Benefit Systems. Cześć, dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj wyjątkowo nieoczekiwana zmiana miejsc. Miał być Mateusz Kusznierewicz z Sylwestrem Kłosem, ale zaszła mała zmiana i jestem ja. <laughs> Jestem ja, Gosia Pielichowska. Dzisiaj będzie temat troszeczkę dietetyczny. Ja witam się z Wami z Lublina. Jestem w domu moim rodzinnym, pochodzę z Lublina, stąd. Jestem też tutaj na osiedlu u moich rodziców, więc spacer zrobimy dzisiaj sobie w wąwozie. Jestem ciekawa, gdzie Wy spacerujecie. Możecie dać znać. Poprawię sobie tylko kamerę, o, żeby lepiej to wszystko wyglądało. Nie pół mojej głowy, tylko żeby jednak trochę więcej było mnie widać. A słuchajcie, jestem w Lublinie dlatego, że między innymi odwiedzam rodziców. Też zostaliśmy zaproszeni na wesele, na które idziemy w sobotę, ale w niedzielę, i tutaj muszę się tym podzielić taką prywatną rzeczą. Otóż w niedzielę są, słuchajcie, urodziny mojej babci. Urodziny mojej babci i jest całe przyjęcie urodzinowe. Zjeżdża się mnóstwo osób, bodajże z 50 będzie osób, więc takie mikrowesele można powiedzieć. A to dlatego, że moja babcia urodziła się w 1925 roku. I nawet jeżeli nie jesteście wirtuozami matematyki, tak jak ja, i do dodawania, odejmowanie sprawia Wam trudność o poranku, to łatwo jest wykalkulować, wyliczyć, że moja babcia w niedzielę kończy dokładnie 100 lat. I nigdy nie byłam na setnych urodzinach, muszę Wam przyznać, więc tym bardziej jest to bardzo taka podniosła uroczystość. Zjeżdża się mnóstwo osób, no i będziemy świętować te setne urodziny babci. Na pewno nie będziemy śpiewać 100 lat, no bo <laughs> trochę nie jest to niestosowne, nie odpowiada, ale chyba autor tej pieśni, tego z pieśni 100 lat nie przypuszczał, że może ktoś rzeczywiście weźmie i dożyje tej setki, żeby już nie śpiewać, więc chyba będziemy śpiewać 100 lat to za mało, albo jeszcze 100 lat na przykład, tak? Coś w tym stylu. No w każdym razie tak, moja babcia kończy 100 lat i no i co? No i też mam nadzieję, że te geny gdzieś na mnie też są, chociaż po części, 1/4, 25% należy, gdzieś tam jest do mnie. O, Przepraszam, zdziwiłam się strasznie, bo jedzie auto. Nigdy tutaj wcześniej auta nie widziałam. Nie wiem, czy mogą one jeździć. Więc wyjątkowo jestem zaskoczona. Przejdziemy sobie, słuchajcie, teraz do wąwozu, bo jeżeli znowu mi to auto gdzieś tam wyjedzie, to drugi raz mnie to wybije z rytmu. Także tyle, moi drodzy, w kontekście takich prywatnych rzeczy, co mi ten gimbal ciągle jakoś zjeżdża. A teraz przejdziemy, słuchajcie, do tematu, jakim dzisiejszego naszego Power Walka, czyli do tematu minimalizmu w kuchni. A jeszcze chciałabym tylko pozdrowić naszych serdecznych patronów. Wczoraj mieliśmy super spotkanie online. Ja byłam na wyciszeniu, w sensie tylko się przysłuchiwałam, bo akurat wczoraj wracałam z treningu pływackiego i siadałam już do kolacji, ale przysłuchiwałam się tym rozmowom i dzięki wielkie, że wzięliście udział. Bardzo fajnie było, zawsze mamy takie comiesięczne spotkania z patronami. Jeżeli też chcecie w nich uczestniczyć, no to zachęcam, żeby zerknąć sobie w link, który zamieszczamy w opisie do tego Powerwalka, żeby zostać naszym patronem. A teraz już przejdźmy do tematu, czyli słuchajcie, do tematu minimalizmu w kuchni, tego jak jeść zdrowo, a przy okazji nie zwariować w świecie tych różnych zaleceń dietetycznych, często, o, wiewiórka, często sprzecznych ze sobą, często wykluczających się i takich, które wprowadzają zamęt, jakiś niepotrzebny chaos, bo tak naprawdę zdrowe odżywianie jest proste i chcę Wam dzisiaj o tym powiedzieć. Po pierwsze, mamy te trzy zasady, które są uniwersalne tak naprawdę, niezależnie od tego, czy, a ta pierwsza w szczególności, niezależnie od tego, czy jecie więcej węglowodanów, czy jecie mniej węglowodanów, czy jecie bardziej wegańsko, czyli roślinnie, czy może jednak jecie trochę, trochę mięsa. Ta zasada, o której powiem za chwilę, zasada numer 1, jest uniwersalna dla każdego. A zainspirowała mnie do tej zasady, do wprowadzenia tego ostatnio słuchana audycja, słuchany podcast. Ja jestem fanką dr Rhondy Patrick. To ona prowadzi podcast Found My Fitness. Jest to taki podcast naukowy, gdzie w dokładny sposób tłumaczy pewne mechanizmy, jakie zachodzą w ludzkim ciele. I tam był gość, który opowiadał o insulinooporności. No i on powiedział jedno zdanie, które zapadło mi bardzo w pamięć i się dzisiaj nim z Wami podzielę. I to będzie ta pierwsza zasada, najważniejsza zasada zdrowego odżywiania, która pomaga zachować zdrowie, jeść zdrowiej, niezależnie od tego, w którą jakby stronę tej dietetyki, jakby tego odżywiania chcecie pójść i jak bardzo, jak dużo macie czasu, jak mało macie czasu i tak dalej. I uwaga, ta zasada brzmi, on powiedział coś takiego, parafrazuję: Don't eat packages, don't eat barcodes, czyli nie jedz niczego, co jest paczkowane, nie jedz czegokolwiek, co ma kod kreskowy. I wiadomo, no pewne rzeczy typu, nie wiem, kupuję komosę czy ryż, no to one są zapakowane, tak? Ale tutaj w szczególności chodzi o produkty wysoko przetworzone, o produkty typu słodycze, o produkty typu na przykład jakieś soki owocowe, przepraszam, no może jakieś napoje owocowe, bo soki czasami są też okej jakości i mogą mieć miejsce w diecie, ale chodzi o to, żeby ta dieta była jak najmniej przetworzona. I to jest, słuchajcie, zasada uniwersalna, niezależnie od tego, czy jecie, tak jak wspomniałam, mniej węglowodanów, więcej węglowodanów, bardziej roślinnie, mniej roślinnie. Nie jedz paczkowanych, nie jedz czegoś, co ma kod kreskowy. Najczęściej powinny być to produkty nisko przetworzone, świeże owoce, warzywa, orzechy na przykład. Orzechy możemy, oczywiście też kupujemy, tak, w mniejszych porcjach, ale znowuż chcę, żebyście sobie jakby wzięli to do serca, że tutaj chodzi bardzo o produkty wysoko przetworzone i skupiamy się na tym, aby jeść jak najmniej przetworzone jedzenie. Więc to jest pierwsza zasada tego zdrowego odżywiania, taka, która też pomoże Wam decydować, co kupić, co nie, co ja mam zjeść, co nie. Druga zasada to taka, która też Wam pomoże ustalić na to, ile ja mam jeść i co, w zależności od mojej aktywności. I ta zasada brzmi the less activity, the less carbs, czyli mniej aktywności fizycznej, mniej węglowodanów, no i jedzenia ogółem. Bo to nie jest tak, że my, mówiąc, że no możesz jeść mniej, kiedy ćwiczysz, to jest to jednoznaczne z tym, że musisz sobie zasłużyć na jedzenie. Absolutnie nie. Proszę, żebyście tego też nie łączyli, bo to jest typowe myślenie dla zaburzeń odżywiania. Ja z takim myśleniem funkcjonowałam przez wiele lat, że muszę wybiegać na przykład, żeby sobie pozwolić na jakąś tam kanapkę albo zjeść jakiś makaron, a tutaj chodzi o to, że rzeczywiście kierujemy się potrzebami ciała. I tak jest, że jeżeli masz mniej aktywności, to twoje ciało potrzebuje mniej tego jedzenia, mniej węglowodanów, które są paliwem dla mięśni, a kiedy masz więcej aktywności, no to po prostu zjesz więcej. Nie oznacza to jednak podejścia wszystko albo nic, czyli jak ćwiczę, no to wtedy pozwalam sobie, jak nie ćwiczę, to nie pozwalam sobie. Tylko chodzi o to, aby przekierować ten reflektor decyzji, co mam zjeść i ile, na to, czego moje ciało potrzebuje. Nie na zewnętrzny wskaźnik, tego mogę, tego nie mogę, tylko czego moje ciało potrzebuje. Wyczuwam, ok, nie mam mniej aktywności, czy ja rzeczywiście chcę jeszcze na przykład kolejną drożdżówkę sobie wciągnąć, tak? To o to chodzi.
Czy na przykład wystarczy mi mniejsza porcja makaronu, a może na przykład zjem sobie po prostu kaszę fajną na kolację, a nie muszę przy każdym posiłku doładować się jeszcze jakimś produktem węglowodanowym, bo nie mam takiej aktywności. Natomiast jeżeli mam więcej aktywności fizycznej, idę na przykład na jakiś porządny trening, albo nawet, wiecie, chodzę, mam 20 tysięcy kroków dziennie, no to tak, no to ta porcja mojego jedzenia węglowodanów może być znacznie większa. Przepraszam, ja jestem tutaj w otoczeniu. O, wiewióreczka, proszę bardzo. Dzień dobry. Gdzieś tutaj też one krążą sobie. Już kolejna. Tutaj też chodzi sobie kolejna. Bo jestem, zobaczcie, w takim ładnym wąwozie. A tutaj nie, tutaj szpak chodzi. To szpaka Wam pokazywać nie będę. Wiewiórkę Wam pokażę. No. <laughs> Dobra, to idziemy. Więc to jest taka druga zasada, czyli jeżeli masz mniej aktywności, to siłą rzeczy wyczujesz, bo ciało ma te mechanizmy, które kontrolują głód i sytość, mechanizmy, które będą kontrolować przyjmowanie pokarmu i ciało będzie dawać znać, czy rzeczywiście Ty potrzebujesz więcej jedzenia, czy nie. Przykładowo, jeżeli masz większą aktywność fizyczną, mocniejszy trening, to gwarantuję, że będziesz potrzebować większej porcji po prostu jedzenia, większej porcji węglowodanów i jeżeli zjesz więcej niż standardowo, to prawdopodobnie poczujesz albo takie przyjemne najedzenie, ale nie poczujesz takiego przejedzenia, jakbyś na przykład zjadł albo zjadła taką porcję, taką samą w dni, kiedy w ogóle na przykład nie ćwiczysz. I znowuż, nie chciałabym, żebyście tutaj interpretowali to jako zasada wszystko albo nic, czyli że albo jak nie ćwiczę, to w ogóle nie jem węgli, a jak ćwiczę, no to wtedy mogę jeść ile wlezie, tak? I muszę się napchać za kolejne dni. Absolutnie nie. Tutaj chodzi o dostosowanie tej podaży do potrzeb organizmu, po prostu zmniejszenie porcji. Podejście do tego nie w kategorii, że mogę sobie pozwolić i teraz jest ten czas, żeby po prostu nawciskać się jakichś, nie wiem, płatków, drożdżówek i tak dalej, tylko jest więcej aktywności, to moje ciało potrzebuje tego więcej. To jest druga zasada, czyli mniej aktywności, mniej węglowodanów i jedzenia w ogóle. A trzecia zasada to jest taka wskazówka, to jest stosowanie kuchni kapsułowej, która dla mnie jest absolutnym takim, no mówię, taki game changer, taki po prostu coś, co zmienia życie. <laughs> Zmienia życie, można powiedzieć. No, ratuje w wielu sytuacjach, kiedy po prostu nie ma się czasu na zrobienie jakiegoś zdrowego posiłku, no a wtedy taka kuchnia kapsułowa jest bardzo, bardzo pomocna. To jest podobne do konceptu szafy kapsułowej, nie wiem, czy kiedyś o tym opowiadałam.
Czyli mamy pewien zestaw produktów w ramach różnych kategorii, z których zawsze przygotujemy coś zdrowego. I to jest ten minimalizm, że zawsze mamy coś, co jest nam potrzebne, a nie za przeproszeniem pierdyliard różnych produktów i nie wiemy, co my z tego mamy ugotować, zajmuje nam to miejsce w kuchni, tylko mamy produkty, które należą do grupy białka, tłuszczu, węglowodanów. O, zawracam. Mamy grupę białka, tłuszczu, węglowodanów, mamy warzywa, owoce, możemy na przykład jakieś jeszcze ekstrasy dodać albo kluczowe przyprawy, których używamy i wybieramy sobie kilka ulubionych produktów w ramach tych grup i z nich komponujemy posiłki. Bo jak sobie te posiłki zorganizować? Możemy albo pójść schematem, zawsze w każdym posiłku mamy na przykład źródło białka, tłuszczu, węglowodanów, warzywa, owoce na przykład, tak? I wtedy w ramach tych kategorii sobie wybieramy, ok, to jeżeli tak, warzywa, biorę na przykład jedno zielone, jedno pomarańczowe. Mam rukolę, marchewkę, biorę, check, jest. Na przykład źródło białka, no to u mnie to jest najprawdopodobniej zawsze tofu, może być jakaś ryba, może być na przykład jakaś mozzarella, coś w tym stylu, taki ser. Dobra, no to check. Dodaję jeden z tych produktów, bo to jest w ramach mojej grupy białkowej. Tłuszcz, no to posypię jakimiś pestkami, poleję na przykład oliwą, spoko, check. Ekstras, no to dla mnie to jest na przykład czekolada, <laughs> więc może być ekstrasem czekolada na przykład na deser. Tak, ekstras czekolada to jest deser i na przykład jakieś ulubione przyprawy. Mamy na przykład węglowodany, to zawsze jest jakieś wtedy pieczywo na zakwasie pełnoziarniste, albo na przykład może być kasza jaglana, może być na przykład komosa ryżowa. I na tej podstawie sobie układamy posiłki. Może być też podejście, które bardzo ja rekomenduję, czyli najpierw obserwacja siebie. Obserwacja siebie, żeby zobaczyć, po jakich produktach i po jakich kombinacjach produktów w danym porze dnia funkcjonuje najlepiej. Czyli przykładowo, czy mi się dobrze funkcjonuje z rana po na przykład kaszy jaglanej, czy mi się dobrze funkcjonuje na przykład po porządnej sałatce z jajkiem, albo na przykład jajkach powiedzmy w formie jajecznicy, czy na przykład omlet z warzywami. Czy ja tutaj widzę różnicę, na przykład w skupieniu, w poczuciu głodu, tak, kiedy ten głód się pojawia. To znowuż jest taka ciekawość, obserwacja siebie, analiza z takiej perspektywy też detektywa, nawet można by to było podciągnąć pod uważność, bo my tutaj nie podchodzimy do tego, żeby to oceniać, że o nie, no zjadłam kaszę i teraz jestem głodna, no to beznadziejny wybór. No nie, tylko to jest analiza, co będzie dla mnie najlepsze, żeby następnie planować sobie posiłki tak, aby były one dla mnie jak najbardziej wspierające z tych składników, które są dla mnie najbardziej potrzebne. Więc znowuż obserwujemy siebie. Możemy wykonać badania krwi. Przynajmniej raz w roku warto by było sprawdzić, co tam słychać w ciele.
Żeby wiedzieć na przykład, czy nie mamy jakichś stanów zapalnych, czy na przykład nie mamy niedoborów składników odżywczych, tutaj w szczególności mówię żelazo, ferrytyna, to dla kobiet jest bardzo, bardzo ważny wskaźnik, bo my często mamy niedobory żelaza, te zapasy żelaza też są zbyt, zbyt niskie. Czy może tutaj trzeba na coś zwrócić uwagę? No ale w każdym razie ta obserwacja siebie, ciekawość na siebie i to po czym mi się lepiej funkcjonuje, jest pierwszym krokiem do tego, żeby te posiłki sobie ustawiać, co pomoże Wam potem, nawet wtedy, kiedy nie ma czasu, to ja wiem, dobra, potrzebuję tego, potrzebuję białka, tłuszczu, węglowodanów, biorę, co mam z lodówki. Robię zakupy, potrzebuję źródło białka, źródło tłuszczu, źródło węglowodanów, potrzebuję warzywa, owoce, koniec, tak? I nie latam, ja zastanawiam się w sklepie, a co ja mogłabym tutaj ugotować, co ja mogłabym kupić. Tylko zawsze wiem, że z tych różnych grup produktów mogę wykombinować coś zdrowego. I wtedy, powiedzmy, okazuje się, że lepiej funkcjonuje Ci się, dłużej utrzymujesz skupienie, na przykład nie masz senności po posiłkach, na przykład masz dłużej uczucie sytości, wytrzymujesz spokojnie do lunchu, do godziny powiedzmy 12, 13. Po posiłku, który składa się z 2-3 jajek na przykład, porządnej porcji warzyw, zielone warzywa, posypiesz to pestkami dyni i zjesz na przykład kromkę pieczywa, tak? Bo śniadanie białkowo-tłuszczowe nie oznacza, że tam nie może być na przykład małej porcji chleba, bo to naprawdę będzie mała dawka węglowodanów. Mniej więcej takie śniadanie, jak powiedziałam, ono dostarcza około 30 gramów. No to nie jest 30, może 5. To nie jest dużo. Śniadanie typowo węglowodanowe to byłaby porządna micha owsianki na przykład z daktylami, mango i bananem, tak? <laughs> I owocami generalnie, przy małej ilości białka. To jest typowo węglowodanowe śniadanie. Natomiast takie śniadanie bardziej wytrawne, o mniejszej ilości węglowodanów, wcale nie oznacza, że te węglowodany całkowicie trzeba wykluczyć. No chyba że na przykład stwierdzisz, że w sumie nie chcesz jeść pieczywa. Jasne, nie każdy się na tym dobrze czuje. Ja na przykład po prostu wiem, że mam jeden typ pieczywa, po którym dobrze funkcjonuje, to jest pieczywo żytnie na zakwasie, takie z piekarni rzemieślniczej, inne po prostu mi nie służą. I może się okazać, że na przykład taki typ śniadania dla Ciebie jest najlepszy. Więc ustalasz sobie, ok, to jest moje typowe śniadanie, na śniadanie jem to. Mam więcej czasu, mam powiedzmy więcej gdzieś tam przemyśleń, kreatywności i chcę zaszaleć w kuchni, to robię coś innego, jasne. Ale w momencie, kiedy liczy się dla nas to, żeby jedzenie nami nie rządziło, żeby jedzenie nam służyło, żeby jedzenie nas wspierało, a nie nas kontrolowało i jeszcze bardziej przyprawiało o jakieś zawroty głowy, że no nie, no znowu coś muszę ugotować, to kluczowym jest, żeby ustalić sobie taki zestaw posiłków, który zawsze będzie zdrowy, składał się z konkretnych grup produktów, a w ramach tych produktów możemy sobie zmieniać asortyment. To nie będzie dieta monotonna, bo jeżeli ja jednego dnia na przykład zakładam, że ok, jem te jajka na śniadanie, ale na przykład na lunch raz sobie zjem, ugotuję sobie makaron warzywny, który gotuje się super szybko. Wiem, ja jestem fanką, już mówiłam o tym, <laughs> bo gotuje się 4 minuty czy tam 5, więc Jest super szybkie, a ma dużo białka, tak? Taki makaron z soczewicy jest bardzo smaczny, czy makaron z cieciorki. No ale mogę na przykład sobie zrobić, że raz sobie zjem rybę, mam na przykład wcześniej, mam na przykład jakieś, powiedzmy, wcześniej przygotowane pulpety, mam na przykład jakieś tofu, mam na przykład mozzarellę i z tych grup produktów, ja w ramach tych grup będę sobie rotować je i będę wybierać różny asortyment. Więc schemat zostanie dokładnie taki sam, natomiast asortyment produktów będzie się zmieniać i dieta będzie nas wspierać. Dieta to wymyślanie, co mam zjeść, nie będzie nas kosztować tak dużo energii, nie będzie czasochłonne, energochłonne i też sprawiać, że potem nam się po prostu odechce tego zdrowego odżywiania. Tylko będzie szybkie, wejdziemy w to już nawykowo, a kiedy mamy więcej czasu i chcemy zaszaleć, potestować sobie nowe przepisy, które możemy potem szybko wdrożyć do swojej rutyny, do swojego schematu, no to proszę bardzo, go for it. Tylko dla mnie, powiem Wam tak, że ja jestem dietetykiem, ok, ale jestem też osobą, która nie lubi stać długo przy kuchni. Jak widzę jakieś przepisy na Instagramie na robienie swoich drożdżówek na przykład, to podziwiam ogromnie, bo to jest mnóstwo pracy, ale totalnie to nie jest mój vibe. Ja lubię kuchnię funkcjonalną, co zrobię szybko, w miarę sprawnie i jest to też dodatkowo zdrowe, smaczne, no i też jakoś wyglądające, więc to musi być takie kombo połączenie. I takie podejście, ta kuchnia kapsułowa, gdzie mam grupy produktów i sobie wybieram, ok, białko jest, tłuszcz, węglowodany, dobra, jakiś tam ekstra z typu czekolada, zestaw mój przypraw ulubiony, spoko, jest czek. I to się u mnie sprawdza wtedy, kiedy naprawdę nie mam czasu, a kiedy potrzebuję dobrej dawki składników odżywczych, też takiego dobrego odżywienia organizmu. Zatem podsumowując, mamy już 20 minutę naszego spaceru, ja się przemierzam już powoli w stronę z powrotem wąwozu. Podsumowując, moi drodzy, podczas dzisiejszego spaceru przekazałam Wam 3 wskazówki, które pomogą Wam zachować minimalizm w kuchni, który nie będzie Was przyprawiał o zawrót głowy i problemy decyzyjne, co mam zjeść, kiedy, ile, jak, też w otoczeniu różnych rekomendacji dietetycznych, które są często sprzeczne, a należą do tych zasad, wskazówek te elementy. Po pierwsze, nie jedz tego, co jest paczkowane, ani tego, co jest oznaczone kodem kreskowym. I tutaj chodzi o produkty bardzo wysoko przetworzone, słodycze, jakieś przekąski, fast foody, tego typu produkty, więc jemy jak najmniej przetworzone jedzenie. Po drugie, mniej aktywności to mniej węglowodanów i mniej jedzenia w ogóle.
Tak żebyśmy nie traktowali tego w kategorii wszystko albo nic zero-jedynkowej, że jak ćwiczę, to sobie pozwalam na jedzenie, jak nie ćwiczę, to sobie nie pozwalam, bo to nie o to chodzi, tylko o zrozumienie potrzeb swojego ciała, wsłuchanie się w nie i zrozumienie, że rzeczywiście kiedy mam mniej ruchu, mniej aktywności, to ja wcale tego jedzenia aż tyle nie potrzebuję, a kiedy mam więcej, to dostarczam to jedzenie do siebie nie dlatego, że teraz sobie pozwalam, tylko dlatego, że moje ciało potrzebuje po prostu większej dawki energii, potrzebuje większej dawki węglowodanów. Czyli to jest zasada numer 2. I zasada numer 3, wskazówka, to stwórz swoją kuchnię kapsułową, czyli taki zestaw produktów, które są w każdej kategorii składników odżywczych, czyli białko, tłuszcze, węglowodany, warzywa, owoce niech będą, warzywa, owoce są oddzielną kategorią, warzywa, owoce i jakieś ekstrasy. I w ramach tych produktów, grup produktów, wybierz sobie swoje ulubione produkty, stwórz swoją szafę kapsułową, kuchnię kapsułową, gdzie w ramach ustalisz schemat posiłku i w ramach tych grup produktów po prostu rotujesz, zmieniasz asortyment konkretnych produktów, zmieniasz asortyment diety. To są te trzy zasady, mam nadzieję, które ułatwią Wam życie, takie, które sprawią, że będziecie jeść zdrowiej, niezależnie od tego, czy jecie bardziej węglowodanowo, mniej węglowodanowo, bardziej roślinnie, mniej roślinnie i jak dużo macie czasu na przygotowanie posiłku. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy spacer. Jestem ciekawa, co z dzisiejszego spotkania wyniesiecie. Zapraszam serdecznie też na jutrzejszy, nie, bo jutro jest sobota. Jutro jest już sobota, więc jutro się spotykamy offline. W niedzielę są spacery offline w miastach. Sprawdźcie, w opisie jest cała lista miast, już mnóstwo osób z nami spaceruje. Ruszamy w niedzielę o 9:15 z określonych miejsc w danym mieście, więc dołączajcie albo kontaktujcie się z lokalnymi ambasadorami Power Walk i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. No cóż, mam nadzieję, ja w niedzielę idę na te urodziny babci, w poniedziałek są moje urodziny, więc tak mamy taki czas dosyć duży świętowania. Zatem dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za dzisiejszy spacer. Życzę Wam cudownego dnia, cudownego weekendu, w spokoju, w zieleni i też żebyście trochę poobserwowali swoje ciało, bo najważniejszym jest, aby ustalić w kontekście diety takie odżywianie, taki sposób odżywiania, który Wam najbardziej służy, a niekoniecznie wpasować się w zewnętrzne ramy, w zewnętrzne jakieś narzucone schematy, tylko kluczowym jest, aby po pierwsze jeść te nieprzetworzone jedzenie, ale po drugie Zastanowić się, a co mi tak naprawdę służy, na czym mi się najlepiej funkcjonuje. Bo jeżeli ktoś Wam coś nakazuje, zakazuje, on nie jest w Waszym ciele. I okej, kiedy jest jakieś niedobory żywieniowe i trzeba coś uzupełnić, no to są pewien okres, kiedy trzeba się na przykład spiąć. Ale na co dzień ważne, aby dopasować tę dietę do potrzeb swojego organizmu i korzystać z tych produktów, które są nam najbardziej, najbardziej niezbędne. Także dziękuję Wam serdecznie za dziś i do zobaczenia następnym razem. Cześć!